Siemka ludziska, na kanale Horror Story gramy w Amnesia Rebirth i w poprzednim odcinku skończyliśmy tutaj i przynieśliśmy jeden z tych tego czegoś. Nie mamy tego. Ale teraz mi się przypomniało, jak skończyłem tamten odcinek i montowałem go, to przypomniała mi się jedna rzecz. <clears throat> Właśnie. Sorki, nie chciałem tutaj aż tak cię... Czy mamy naftę jeszcze? Dobra, mamy jeszcze trochę tego. When you baby kitsch, you can check in on it to reduce your fire.
We just need to be careful.
Fear. Okej, dobra, ale...
See, little Amari. Mama's here.
Okej, dobra, mama tu jest. Proszę mnie, dzieciuch, no nie wkurzać. Tylko jedna rzecz, bo chyba nie poprzednim, tylko jeszcze bardziej poprzednim. Dawaliśmy właśnie tutaj. Okej. Dobra, no tu mamy drugie, moi drodzy. Okej, dobra. Pierdzielamy, ty. Dobra. Nie.
I need the lights.
Co jest? Tak miało być, czy nie zdążyłem uciec? Ej, dobra, ty, bo to... Bo mi się to przypomniało, nie... Ty, co to jest? Bo mi się to niedawno przypomniało. Proszę pani.
What?
Gdzie jestem?
Oh,
Ty?
it's you.
Czy ja się w końcu stąd wydostanę z tego czegoś? Dobra.
Are you there, little one? I hope you're all right.
Dobra, ale nie mam...
I need to
Dobra.
find another way back to the portal.
A, dobra.
Oh, I have no idea what we did to deserve all this bullshit.
Bo to się zawaliło. I ja to dalej mam. Dobra, no teraz to się zawaliło, musimy poszukać. No dobrze, no.
Chemical.
Dobra. Dobra, no. Wstań. Biegnij. Christy. Czy tutaj coś... Nie, tam nic nie ma. Gdzie my mamy? Dobra, tutaj coś jest jeszcze.
No. A, nie mogę wstanąć, dobra. Musimy iść na kucku. Nie wiem, czy dobrze idę w ogóle. Aj. Good, good. Ja, good. Tak mi rób. Leć. Dobra, jesteśmy tutaj. Gdzie my wyszliśmy? Okej. Okej, dobra. Dobra. Wchodzimy. Nie wiem gdzie, ale gdzieś wchodzimy.
What do you see?
It's dark, Mama. It's so dark.
Duck. Duck. Moi drodzy. Ech. Dobra, jedziemy, moi drodzy. Dobra, i gdzie nas... Gdzie nas wywiało?
I'm not sure about this little one. She led us this way. I just hope there's another way back to the portal through here.
Gdzie my jesteśmy? Co to jest? Ej. Tutaj. Okej. No dobra, to idziemy. Moi drodzy. Kurde, ale tutaj się pozawalało, ty. Dobra, no. Tutaj coś jest jeszcze do zapalenia, czy... Bo jak są te pochodnie, to ja na przykład wiem, że ja już tu byłem na przykład, nie? No. Na przykład wiem, że już tu byłem i na przykład... Nie zdążyłem, no. Nie mamy tutaj... Tam coś niżej jest, tutaj nie ma nic. Bo my zaraz będziemy szli po ciemku, ej. Aj! Tutaj też mogę. A, już idziemy po ciemku, tak? Dobra, no nie mamy nic już, żeby cokolwiek tutaj zapalić. Ani...
Coś... A, brama się otwiera, dobra. Ty, jak fajnie, ty. To wykminione. Ej, okej. Ale tutaj na pewno nic nie ma? No nie. Utknąłem. Tutaj też nic, dobra. No ja wiem, że ty się... O! Ja wiem, że ty się boisz ciemności, no ale... Musimy to jakoś przetrwać razem, moi drodzy, bo... Nie mam ani zapałek, ani czegokolwiek, żeby sam coś zapalić, tak? I jedyne co widzę to ciemność, ale ja też szukam przy okazji jakichkolwiek rzeczy, żeby móc tu zapalić. Gdzieś ja jestem, ale nie wiem gdzie. Nie mam żadnych nic, żeby pozapalać to coś. Aha. Elo mordo. No wy. Tagi. Zamknij te drzwi. Nie, nas tu nie było, no. Ty. Zapałeczki, ty. Gdzie są jakaś pochodnia? Tu. I tu, dobra. Jeszcze gdzieś? No nie. Na szkoda, no. Dobra, ja wiem, że tutaj ciemno, ja też gówno widzę. No ale... Okej. Dobra. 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 Proszę idź stamtąd. Ale kręci tyłeczkiem, no. Dobra.
Dobra. Gdzie mam iść? Ej. Dobra. Bo ciemność i te sprawy, kurwa, ja pierdolę zostanę. Ja nie mam nic. Nie uspokój się, panie, pełno kości, wszystko. Jeszcze mi monitor gaśnie. Dobra. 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 No i ciul do dupcy. Okej. Okej, dobra. No je, no. I? Gdzie jestem?
No. No, I'm not going to turn into Leon.
Gdzie ja jestem, panie i panowie? No. Znowu, kurwa, ty żyły, ty coraz większe żyły masz, no. Też bym tak chciał. Pytanie, gdzie ja teraz jestem? Okej. Czy ja mogę? Okej, dziękuję. Dziękuję. Czy ja tutaj... O! Dobra, dziękuję. Udało mi się całe pomieszczenie oświetlić.
Losing it. Couldn't even get my name just now. Writing it down. Leon. It's Leon. Leon de Vries. From Cape Town. Father, Charles. Mother, Elsa. Gold mining job. Putting in machines. Upping the yield. Streamlined. Efficient. Making the lazy bastards work for a change. Crashed in the desert. Bunch of upper-class pill cops. Fucking crazy shit.
To jakiś Niemiec, czy co?
There was a ghost.
Taki niemiecki akcent choćby.
I think there was a ghost. Maybe dreaming it. A broken face. Split in two. Vines. Vines everywhere. That fucking French butch Tasi. She only had to do one fucking thing. Her fault. Her fault I'm losing it. She killed us all.
Dobrze, ludziska, tutaj macie to. Jeśli chcecie, to sobie przeczytajcie jeszcze raz. Ja tutaj się cieszę, że jest jakiekolwiek światełko. No, tutaj chyba już nic nie ma. To są jakieś hełmy tylko, dobra. Taborecik. Okej.
Jeszcze gdzieś? Okej. Puściutko, ej. No dobra. Jakieś stare tarcze, tutaj nic nie ma, jakieś prycze. No. Okej. Mamy jeszcze jedną zapalniczkę. Ale tam chyba nic nie ma. O, proszę bardzo. No, krzesełko, no. Okej, no i dupa, no. Szukamy dalej zapałek jakichś. Tutaj gdzieś będą. No to nigdy nie wiadomo, nie? Czy gdzie twórcy to ukryli? No. Okej, no dobra, no. Dobra, no. I co? No nic, no musimy iść, no. Tylko to jest to, że ja tutaj... Albo... Pusto. Dobra, czekaj. Okej, dobra. Te światełko. Powiem wam. Gówno daje, więcej dają te pochodnie, moi drodzy. Tak jak już bym... Co to ma być? Czy ja mam tam na serio iść? Serio tam mam iść? Was podupcyło chyba, nie? Oni chyba śpią. Monitor.
They're sleeping. I think.
Oni śpią. Dobra. Ale tych potworów... Pierdzielę. Jak ja mam tam przejść? Dobra, ten gdzieś chyba poszedł. Kurde.
I świetnie, z czym się to światło skończyło. Dobra, sam nie mam nigdzie światła, ludzie. I to mnie niepokoi. Bo ja ledwo widzę, a ja siedzę centralnie przy oknie i... Znaczy wy możecie widzieć, bo ja siedzę przy oknie i ja jeszcze bardziej nic nie widzę. Więc... U mnie jest jeszcze większy przypał. Dobra.
Full of fucking monsters.
Słuchamy.
Everywhere. Scraping through the roots. Sniffing. Hunting. Trying not to lose it. Trying not to lose it, but I'm so fucking scared. Of them. Of me. Too scared. I keep blacking out. Waking up when I shouldn't be. I don't remember where. So hungry. I was gnawing on a fucking bone when I wake up. A fucking bone! Leon. It's Leon. Remember!
Remember. Ja chcę sobie przeczytać jeszcze... Kurde no. Na serio tutaj nigdzie nie ma zapałek. O!
I know them now.
Słuchamy.
Not monsters. Just sleeping. Waiting. Hunters. Like me. Just like me. Changed. Stronger. So much stronger. Hungry like you wouldn't know. She did it. She did it. I wish I'd ripped her belly open and pulled the thing out!
Ty tak denerwujesz, chłopie. Dobra, chcecie to sobie przeczytajcie. No teraz akurat ci się zachciało, no. Pierdziele, dobra. I tak nic nie zapalę. Dobra. Uspokój się.
We'll be okay.
No. Dobra. Szkoda, że te zapałki się tak szybko kończą. Okej. Mam jeszcze jedną zapałkę.
Okej. Dobra, tam nie idę. Tylko zamknę drzwi. O. Dziękuję bardzo, to są chyba... Okej, dobra. Pierdzielę. Tutaj oliwa, tak jest. No dobra, tutaj chyba tak też nic nie mamy. Mamy przynajmniej pochodnie do robienia. To chyba mi się wydaje, czy my jesteśmy gdzieś kuźwa w jakiejś rzymskiej opuszczonym mieście, czegoś tak. Mi się tak wydaje, bo tutaj takie akurat zabudowania i inne rzeczy. Dobra. Tutaj nic nie ma. Czekajcie, tutaj co jest? A, nic. Okej. Dobra. Okej. Dobra. Oni śpią. No słuchajcie ludzie, nie mam nawet... Nie mam kiedy tego tutaj wszystkiego przeszukać jej. Dobra. Okej. Dobra. Wiecie, mamy iść tędy chyba. Okej. Dobra. Chyba nic takiego nie było. Ale tutaj może być. Nie gada, że tylko jedna pochodnia tam. Dobra. Aha.
Just need to be quiet.
No. Jeszcze wyżej chyba. Okej, może nam się uda przecisnąć. Albo i nie. Dobra. Ile mamy czasu w ogóle? O, jeszcze mamy czas. Aha. Okej, no nie to.
Dobra. O nie. O nie, o nie, ty, co jest? Okej, no i przejście w dupie.
Shit! Run! Run!
Tutaj? Dobra. Okej, uciekamy, ty. Dobra. Leć, Mariola! Leć! Dobra. Dobra. Mamy to gdzie teraz? O nie! Oni są już wszędzie. Szybko, szybko. Dobra. O! Ale się przeraziłem teraz, nie? Jest tutaj nic nie ma?
God damn it!
Dobra. Nie wiem, gdzie biegnę, ale gdzieś biegnę.
Shit, shit!
Ja pierdzielę, ty! Tam też. Dobra. Ja biegnę przed siebie po prostu. Na oślep. Kurde no. Ja pierdzielę, ty! Dobra. Dobra. Uciekliśmy.
There maybe is another doctor in London.
O, cudem, ale uciekliśmy.
No, I will not put her through it. Not again.
Dobra. Dobra, teraz ta końcówka była groźna. Mi się teraz przypomniał film Kuźwa Zejście, nie? Nie wiem, czy widzieliście, czy nie, ale polecam do oglądania. Tam byli też podobne stwory. Dobra.
Oh, thank God.
Dobra, i teraz ten drugi tutaj. Mamy dwa.
Just got to get this thing working.
No. Okej. Jedziemy z koksem!
Shit.
O shit. Co kurwa? Co? O shit.
Co? To jest ty. Ty. Dobra, ludzie. Dobra, ty, kurde. Dobra, ludzie. Dobra, ludzie, ja to pierdzielę. Reszta będzie w następnym odcinku. Ja dziękuję za uwagę. Zapraszam do oglądania innych serii i poprzednich odcinków. Dla przypomnienia. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia do następnego odcinka. Elo, na razie.